Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam Was dzisiaj w materiale poświęconym ujarzmianiu różnego rodzaju zwierząt, a zwłaszcza tych niezwykłych. Mamy tutaj ze sobą budynek, jedyny taki dostępny w całej grze, który możecie zbudować na swojej własnej wyspie. Jest to zagroda dla... już tutaj Wam pokazuję. Zagroda tutaj i to jest zagroda dla dużych, dzikich zwierząt. I możecie tutaj trzymać całą masę różności. Tak naprawdę jeżeli spojrzymy sobie na drzewko umiejętności, no i spojrzymy sobie już powyżej tieru czwartego, wchodzimy już na tier piąty i tutaj mamy mnóstwo różnego rodzaju wierzchowców niezwykłych, takich na przykład jak dajmy sobie tutaj osiodłanego moa, którego będziemy zaraz robić. Mamy również osiodłanego zimowego niedźwiedzia, mamy osiodłanego dzika, muflona, czy też na przykład salamandrę. Są to wierzchowce frakcyjne. Mamy tutaj również takie rzeczy jak na przykład koniki i tak dalej, bystropazury. Bystropazury akurat też się robi w taki sposób. Mamy tutaj również wilki na wyższych poziomach, nawet są też widmowe wilki, przy czym wydropienie ich, ja w ogóle nawet nie wiem, czy to jest możliwe na chwilę obecną. Jeleń olbrzymi mistrza też jest niemożliwy do wydropienia, o ile dobrze mi się wydaje. Natomiast jest możliwość wytworzenia sobie jelenia Julu, ale tylko i wyłącznie w święta. I trzeba zabić specjalnego przeciwnika. Na wyższych poziomach mamy jeszcze osiodłanego dzika, no i oprócz tego jest również i sławetny, jeden z moich ulubionych wierzchowców, osiodłany smok bagienny, no i na samym ósmym poziomie mamy coś takiego jak niedźwiedzia, no i również mamuty. Mamuty też się stawia właśnie na tego rodzaju zagrodach. Są również inne unikatowe wierzchowce, możemy tutaj wspomnieć na przykład o takich jak wściekłopazur, czy też upiorny przeklęty koń, przy czym są to wierzchowce, które faktycznie możemy wytworzyć. Nie należy ich wyhodować, musimy mieć po prostu różnego rodzaju inne wierzchowce, na przykład przeklętego konia wyznawcy, to jest zresztą też wierzchowiec, którego możemy wytworzyć przy pomocy wydropienia specjalnego, jak gdyby nekromantycznego eliksiru oraz później dołożeniu go do zwykłego konia wierzchowego znawcy, czyli również konia piątkowo-poziomowego. Tak samo są właśnie specjalne zwierzaki wysokopoziomowe, nawet ze specjalnymi umiejętnościami. Są to naprawdę bardzo, bardzo drogie wierzchowce specjalne, które mają naprawdę wyjątkową, wyjątkowo dobre statystyki, porównywalne do eventowych wręcz wierzchowców. Tak jest, ponieważ eventowych wierzchowców też było troszeczkę. Jeżeli przyjrzymy się tutaj historii, to oprócz oczywiście na przykład takich rzeczy jak kruki Morgany czy coś takiego, dostępnych jak gdyby jeden na jednego gracza, czyli mamy od widmowego nietoperza, przechodząc sobie przez kolejne miesiące mieliśmy na przykład jaszczura szkodnika, potem był na przykład śnieżny husky, co potem jeszcze było, mroźny baran, osiodłany ptak terroru i tak dalej. Także w każdym miesiącu było jak gdyby coś innego.
co można było zdobyć i co miesiąc właśnie w takim wyzwaniu, czyli w zwyczajnym takiej dziennej aktywności możemy zdobyć jakiegoś nowego wierzchowca, no i oczywiście ramkę dla naszego portretu. To jest akurat mniej fajne, ale faktycznie te wierzchowce są naprawdę wypasione i wystarczy po prostu wykonywać dzienne aktywności w danym miesiącu. Więc jeżeli mówimy teraz o osiodłaniu różnego rodzaju wierzchowców zwyczajnie dostępnych w grze, nie jakichś tam super ekstra specjalnych, czyli takich, na których powinniśmy opierać naszą rozgrywkę, mamy właśnie do wyboru kilka różnych rodzajów. Te wierzchowce w ogóle, jeżeli chcemy już w ogóle je sobie wyhodować, musimy je postawić na poletkach. Tutaj akurat no myślałem, że wydarzy się coś takiego, że którykolwiek z nich, z tych czterech będzie jednak miał potomstwo, ponieważ w każdym wypadku mamy dwadzieścia cztery procent, tutaj mamy trzydzieści procent, tutaj mamy dwadzieścia procent i tutaj mamy też trzydzieści procent. W żadnym wypadku z tych czterech zwierzaków, pomimo tego, że wszystkie je głaskałem, nie wydropiłem ani jednego małego peta, a powinny być to takie peciątka jak na przykład młody wilk, małe moa, e, młoda salamandra bagienna, czy też na przykład mały bystropazur. E, tego rodzaju wierzchowce, znaczy powiedzmy sobie tak, e, wilk jak i na przykład salamandra bagienna, czy tam smok bagienny, są to wierzchowce, które wydropimy sobie ze świata, zabijając takiego właśnie rodzaju wilki, które wyglądają w ten sposób, bądź też takiego rodzaju jaszczury bagienne na bagnach, e, czyli albo las, albo bagno. Jeżeli natomiast chcemy wydropić sobie bystropazura, tutaj już musimy się na przykład udać na aktywność P V E, czyli zabijać mobów, e, e, którzy są, to są mobowie piątopoziomowi i są to moby e, stróżów. Tak, natomiast jeżeli chcemy wydropić sobie takiego moa, to musimy znowu udać się w stronę inną, mianowicie w zupełnie inną, mianowicie zdobywać odpowiednią ilość punktów e, wpływów w danej frakcji oraz później wykupywać sobie takiego rodzaju zwierzaczki. Zresztą za chwilę to też pokażę. Do osiodłania również tych różnych zwierzaczków związanych z frakcjami będzie nam potrzebne serca. Serca zdobywamy również poprzez frakcje. Także jak możecie zobaczyć, ja w tym momencie oczywiście zaopatrzyłem się tutaj w co nieco. Pozbieramy sobie te zwierzaczki, e, popodnosimy sobie i powkładamy do naszego ekwipunku. Ok. Jak widzicie, mam tutaj również hodowcę rzadkich zwierząt, który mi wskoczył, czyli jest również specka odpowiadająca za e, takiego rodzaju po prostu wysokopoziomowe mm, zwierzaczki, mianowicie im będziemy mieli tutaj właśnie hodowca rzadkich zwierząt, im mamy jak gdyby wyższą tą premię, mamy niższy koszt skupienia dla głaskania, czyli pielęgnowania takich zwierząt. Nie robi się tego zbyt często, nie robi się tego na krągło, ale warto jest je karmić. Należy zwrócić bardzo ważną uwagę na to, że większość z tych zwierząt, które mamy w zagrodach, ich dietą jest mięso. A mięso jest ogólnie rzecz biorąc wydobywanie właśnie z zabijania, czy też zaszlachtowywania e, no ogólnie rzecz biorąc, pozbywa-, pozbywania się jak gdyby zwierzątek oraz robienia z nich pysznych kawałeczków mięska, które później od rzeźnika trafiają właśnie na ich jak gdyby tutaj jadłospis. No i w ten sposób mamy jak gdyby zapewnione żywienie dla tych zwierzaczków, dlatego pamiętajcie o tym, że kiedy chcecie się zająć hodowlą takiego rodzaju zwierzaczków, w większości będziecie musieli oczywiście podążyć w stronę mięska. Także to jest też bardzo ważna rzecz. Robimy teraz to w wieczornej porze, kiedy region jest przepełniony, czyli jest ponad czterystu graczy. To jest najskuteczniejsze. Nie będzie aż takich dużych lagów. No jak widzicie, ja na przykład w, um, tutaj akurat mam bardzo dużą ilość e, poważania, czyli tych punktów e, związanych z frakcjami, ale jeszcze brakuje mi minimalnie, żeby sobie zakupić takiego moa, czyli nawet nie mam dostatecznej ilości punktów fejmu, żeby sobie kupić. Te oczywiście pisklaki nie są zbyt drogie, ponieważ one kosztują tylko i wyłącznie trzy tysiące takich punktów. Mógłbym ich sobie kupić mnóstwo, ale odblokowanie możliwości w ogóle wykupywania takich zwierzaków to już jest zupełnie coś innego, no i tutaj wiadomo, że należy się na tym troszeczkę skupić. Akurat w wypadku takich moa mamy tutaj coś takiego, że jedzą one roślinki, no a teraz zajmijmy się już jak gdyby ujarzmianiem tych zwierzątek oraz ich osiodływaniem. Więc jeżeli chcemy w ogóle osiodłać jakiegoś rodzaju zwierzątko, musimy mieć odpowiedni budynek. Budynkiem tym będzie Rymarz. Rymarz jest to oczywiście budynek, który możemy nazywać sobie konikorupłem, czy tam jakokolwiek inaczej. Jest to po prostu ktoś, kto robi siodła. Natomiast my sobie znajdziemy siódmopoziomowego, ponieważ nie mamy ósmopoziomowych jak gdyby dziobongów. Tak, tutaj sobie pojedziemy, chociaż nie, no to obojętne. Może pojedziemy do, osm-, do ósmopoziomowego, do Cealisa, ponieważ jest to chyba najstarszy rymarz, u którego ja w ogóle robiłem jakiekolwiek zwierzaczki. Um, I oczywiście do osiodłania każdego zwierzaczka potrzebujemy odpowiedniej ilości surowców. Tak, tutaj zawsze był rymarz w Bridgewatch. Teraz tak. W tym momencie oczywiście, kiedy znajdujemy się tutaj, należy sobie spojrzeć na to, jakie surowce są wymagane oczywiście do wydropienia danych surowców. Standardowe oczywiście wierzchowce tutaj mamy oprócz woły i koniki tylko i wyłącznie, więc możemy sobie spojrzeć. Ja mam oczywiście dwa tutaj do zrobienia, może nawet sobie zaraz zrobię. Koszt każdego jest oczywiście tutaj uiszczony też w srebrze, także pamiętajcie, że za każdym razem jak gdyby ujeżdżając takiego zwierzaka też musicie unieść tutaj opłatę. Przy wyższych poziomach, jak widzicie, siedem tysięcy, no to już jest całkiem konkretna ilość kasiory. Żeby w ogóle móc ujeżdżać, czy też wytwarzać takie wierzchowce, musicie mieć chyba... Ee, można wytworzyć, tak, więc żeby wytwarzać takie przedmioty, musicie mieć odpowiednią umiejętność, więc to też nie jest jak gdyby mm, bez żadnego znaczenia. Musicie umieć wytworzyć dane zwierzaki, jak gdyby je wychowywać, żeby móc je w ogóle ujeżdżać. Także to jest też bardzo ważna sprawa. Dobra, w ogóle robiąc jakikolwiek tutaj przedsięwzięcie związane właśnie z gdyby osiodływaniem tych koników, należy pamiętać o tym, że za każdym razem możemy też spróbować zrobić to na skupieniu i wtedy faktycznie mamy większą szansę na to, że koń będzie wyższej jakości niż standardowa. Ja tutaj na przykład mam misiaka stworzonego przeze mnie, jest on w znakomitej jakości i ma on dodatkowe plus dwadzieścia punktów. Te plus dwadzieścia punktów przekłada się na kilka punktów dodatkowej odporności, zbroi, czy tam dodatkowy maksymalny udźwig. I przy każdym dodatkowym wierzchowcu pamiętajcie o tym, że im wyższa jakość tego wierzchowca, tym rośnie jego jakość po prostu, bo zwyczajnie może on, no na przykład, nie wiem, piątkowy koń w bardzo dobrej jakości będzie taki jak czwórkowy w zwykłej. Więc no, chodzi tutaj po prostu o to, żeby starać się maksymalizować te nasze zyski oraz zdobywać jak najlepsze, a raczej wytwarzać jak najlepsze te wierzchowce. No, w tym momencie się udało. Mamy na przykład konia w znakomitej jakości. Może jeszcze sobie zjem sałatkę ziemniaczaną, która zwiększa mi wydajność mojego craftu oraz rzemiosła. O, no i jak widzicie, od razu wierzchowiec jest też w dobrej jakości. No i teraz przejdźmy sobie do wierzchowców nietypowych. Oczywiście ja tutaj mogę pokazać całą listę tych wszystkich wierzchowców, które są nietypowe, dostępne. To jest poziom ósmy, więc jest ich przynajmniej kilka, kilkanaście. Ale wytworzymy sobie te, które jak gdyby mamy obecnie. Więc tak, mamy oczywiście jelonka, mamy teraz od piątopoziomowych, czyli mamy bystropazura. Bystropazura akurat chciałbym mieć w dobrej jakości, więc użyję sobie trochę skupienia. Ok. Przy czym bystropazura, jak widzę, nie udało się utworzyć w żadnej jakości. Jeszcze mamy sałatkę, dobrze, to też należy sprawdzać. Wilk też na skupieniu. Też bym chciał mieć w dobrej jakości wilka. Wilk się akurat udał, świetnie. Teraz, o dobra, o tych to może zaraz opowiem. Mamy jeszcze osiodłanego dzika. Nie, na skupieniu już nie dam rady. Dobra, no to dzika normalnie. Tak samo osiodłanego smoka bagiennego. Ciach, ciach, ciach. Dobra, tutaj się udało. Dobra, zaraz zjemy drugą sałatkę. E, należy teraz wspomnieć jeszcze o tym, że mamy w grze dostępne tak zwane wierzchowce frakcyjne. Wierzchowce frakcyjne nie są niczym specjalnym, są to po prostu dosyć nietypowe zwierzaki, które możemy spotkać akurat na danym biomie oraz charakteryzują daną strefę klimatyczną. Na przykład na sawannie będą to właśnie wielkie ptaki, na których możemy jeździć, w lesie będą to osiodłane dziki, czy też różnego rodzaju niedźwiadki polarne, czy tam też jakiegoś rodzaju muflony w, na wyżynach. Więc są różnego rodzaju zwierzaki, które możemy sobie jak gdyby osiodłać. Mają one oczywiście unikatowe statystyki, są w pewien sposób dosyć cenne tak naprawdę oraz wyglądają całkiem fajnie, dlatego warto jest sobie na nie wydać troszeczkę kasy. Jednak należy wspomnieć o tym, że do ich wytworzenia należy wyzbierać sobie odpowiednią ilość serc. Serca oczywiście są różnego rodzaju, w zależności od danej frakcji i ich koszt jest to około pięćdziesiąt tysięcy. Czy to dużo, czy to mało? No cóż, wytworzenie takiego wierzchowca kosztuje zatem około dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jeżeli weźmiemy sobie pod wzgląd tylko i wyłącznie serca bestii, chyba że zdobędziemy je własnoręcznie, czy też tam własną piersią, czy coś. Więc jest to jak gdyby też opcja na mm, troszeczkę sobie zarobek, no i oczywiście sprzedawanie później tych wierzchowców za odpowiednie ceny.
Dobra, ja sobie teraz zjem sałatkę jeszcze i już teraz na skupieniu spróbujemy je wykrafcić w dobrej jakości. Tutaj się nie udało. E, przynajmniej świnka poszła. Pamiętajcie jednak jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Kiedy nawet wyjdą wam wierzchowcy zwyczajnej jakości, ja to może teraz jeszcze pokażę. Zaraz oczywiście wam też pokażę, jak wyglądam na każdym z tych wierzchowców. W jaki sposób się na przykład różnią między sobą. E, za każdym razem możemy też takiego rodzaju wierzchowca przetasować, czy też przelosować jego jakość w miejscu, które jest tutaj i jest to oczywiście nasz naprawiacz. I w tym momencie możemy sobie tutaj na przykład wsadzić, ulepsz jakość danego przedmiotu. Na przykład mamy zwykłego ptakura za dwa tysiące trzysta. No, nie zmieniła się. Dobra. Chwila, no bo nie wiem, czy się zmieniła, czy się nie zmieniła. Nie, nie zmieniła się. Normalna. Dobra, nie zmieniła się. Polosujemy. Znakomita. No i jak widzicie w tym momencie jego jak gdyby statystyki, jeżeli porównacie sobie do tych, które cofniecie przed chwilą, możecie zobaczyć, że faktycznie się różnią. Niektóre osoby specjalnie losują sobie dane przedmioty tylko i wyłącznie po to, żeby mieć legendarne i tak dalej, i tak dalej. Jest to oczywiście jakiś tam rodzaj zabawy, którą się uznaje. Można też sobie, nie wiem, losować dziki i tak dalej. Eee, może nawet tutaj zobaczmy, proszę bardzo. To jest zwykłego rodzaju jelonek. Ma takie statystyki. Spróbujemy go przetasować. Dobra, może nie pokazujmy tego. Słyszałem o osobach, które bardzo dużo kasy na to wydały. No i tak, jak widzicie, mamy teraz te statystyki zwykłego czy już dobrego? Aha, nie, dobrego, więc się pozmieniało. No i tutaj teraz oczywiście mamy tam jakieś minimalne zmiany w ilości udźwigu i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to jak gdyby też opcja. No i teraz będzie pokaz wierzchowców jeszcze, jak już żeśmy wszystkie ujeździli. Oczywiście myślę, że nie na każdym będę mógł jeździć, ponieważ nie mam zbyt dobrej ilości obciążenia, więc zaczniemy sobie od czegoś klasycznego. Mamy jelonka. Jelonek oczywiście wygląda tak. W ogóle o dziwo mogę się jeszcze na nim ruszać. Oprócz jelonka mamy jeszcze moa. Moa też wygląda całkiem fajnie. Moim zdaniem jeden z najfajniejszych wierzchowców, jeżeli chodzi o wygląd. I świetnie biega. Naprawdę. Szkoda, że nie mogę wam pokazać. Bardzo dobry wierzchowiec, jeżeli chodzi o, nie wiem, szybkie przemieszczanie się po mapie. Nie próbowałem nim tak naprawdę gankować czy coś takiego, ale po prostu nie za bardzo się lubuję w takim kontencie. Mamy wilczka. Wilczek to klasyczny jeden z najszybszych oraz najbardziej powszechnych wierzchowców, zwłaszcza jeżeli chodzi o gankerów czy też szybkich zbieraczy. Mamy teraz dzika. Na dziku tak naprawdę nigdy nie zdarzyło mi się jeszcze biegać ani zbierać. No, fajnie chodzi, nie wiem jak biega. Ale fajnie się biega na takiej śwince. Czy fajnie się jeździ. Mamy też zwyczajną świnkę siódmopoziomową. Klasyka.
Czyli dobry prosiaczek. Znacznie większy i silniejszy, ale również i... Czekajcie, w statystykach jak chodzi? sześćdziesiąt do szybkości, sto piętnaście w galopie. siedemdziesiąt szybkości, sto dziesięć w galopie, więc jest, no, chwila. Jest bardziej szybszy standardowo, przy czym jest mniej szybki w galopie. Hmm, raczej jak będziemy uciekać, to przydaje się ta pierwsza szybkość, więc jest chyba troszeczkę lepszy od tego, jak gdyby osiodłanego dzika starszego. Przy czym należy wspomnieć o tym po prostu, że ma mniejszą ilość udźwigu. Hmm, sam nie wiem, który jest lepszy. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze teraz, mamy koniki chyba. Tak, koników nie pokazywałem. No dobra, może zacznijmy od smoczka. No i na końcu będą dwa koniki jeszcze pokazane. Czyli smoczek standardowo. Jedna z moich najlepszych i ulubieńszych zabawek po prostu. Jego wygląd jest obłędny. Przynajmniej dla mnie. Eee, uwielbiam je od pierwszego wejrzenia. Konik siódemkowy, szóstkowy, przepraszam. Szóstkowy, który wygląda dosyć dziwnie. Muszę przyznać, że ich wygląd zawsze mnie dziwił. Mają taką dziwną sierść. No i siódemkowy. Siódemkowy fajnie wygląda nawet. Także siódemkowy jest naprawdę kozacki i bardzo fajnie wygląda. Przynajmniej dla mnie. Jeszcze jest ósemkowy. Ósemkowy jest zupełnie cały biały, jakoś nie przemawia do, nie, do mnie jego wygląd. Za to na przykład siódemkowy w zbroi, kurczę, to jest świetny wierzchowiec. To jest naprawdę fajnie wyglądająca bestyjka. A może sobie teraz nawet zrobimy. Siódemkowy w zbroi. Nie pamiętam, co było do konia w zbroi. Dobra, to będzie taki bonus. Jadę sobie też zrobię siódemkowego w zbroi. Siódemkowy w zbroi wygląda naprawdę kozacko. Oczywiście wierzchowce w zbrojach należy wytwarzać z innego rodzaju surowców i służą one głównie do tego, żeby przemieszczać się gdzieś z jakiejś okolicy, e, na przykład walki do innej okolicy walki. Gdzie mam jeszcze koniki siódemkowe? Tutaj mam, dobra. Okej. Okay. Konik siódemkowy. W ogóle te może poodkładam, żeby mnie tutaj nie spowalniało. Zostawię sobie tylko koniki, żeby porównać. Dobra, zwierzaczki idą do tego. Koniki. Mam jakiegoś piątkowego? Nie mam? Mam tylko w zbroi piątkowego. Dobra, czwórkowy. Tak, teraz będzie pokaz koników. No, kurczę. Dobra, trójkowego nie biorę, bo każdy z was ma. <laughs> Okej, jeszcze podjedziemy na miśku.
I can get you anywhere.
Teraz siódmowy koń w zbroi. Co tam jest potrzebne? Chyba jest skóra i metal. Ile dobrze pamiętam, tak? Muszę zaraz jeszcze zakupić. Kurczę, taki nieprzygotowany do materiału. A nie, dziesięć tkaniny, dwadzieścia żelaziwa. Tego nie będę miał. Zakupimy sobie.
Powinno być na markecie oczywiście.
Honest price.
Dobra, skóry, tkanina dziesięć i sztaba metalu dwadzieścia. Dobra.
Made a profit?
Nawet nie spojrzałem, ale to chyba jakoś drogo wychodzi. Myślę nawet, że bardzo drogo. Dobra. O nie, teren się odludnił. O, no trudno. Dobra. Teraz hops, szybko.
Beasts of burden or battle.
E, chyba nie mogę na skupieniu. Tak, osiem tysięcy kosztuje. Dobra, to nieważne.
I once made a dance play
No i oczywiście, tak jak powiedziałem, koniki od czwórkowego, który wygląda standardowo bardzo, przez piątkowego, który wygląda całkiem nieźle. Ma taką zbrojkę lekką. Przez szóstkowego, szóstkowy w zbroi wygląda też całkiem fajnie. Szóstkowy jest taki złotawy. Siódemkowy, jak pokazywałem, jest badasowski totalnie i wygląda całkiem elegancko. Natomiast siódemkowy w zbroi to jest po prostu mój ulubieniec. Siódemkowy w zbroi wygląda w ten sposób. Oho, dokładnie. No, także są różnego rodzaju te zwierzaczki, jeżeli chodzi o Albiona. I pamiętajcie o tym, żeby zadbać o to, by mieć się na czym pokazać na dzielnicy. I oczywiście mieć się czym przejechać pośród swoich znajomych. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. No i oczywiście powodzenia życzę przy losowaniu jakości waszych nowych zwierzaków. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niedługo w następnym materiale. Cześć.